W Wałeckim Centrum Kultury odbył się niecodzienny wernisaż wystawy artystycznej pod tytułem 319. Autorkami prac przedstawionych na wystawie były trzy wałczanki, absolwentki Gimnazjum nr 2 w Wałczu, a obecnie uczennice Państwowego Zespołu Szkół Plastycznych imienia Leona Wyszczółkowskiego w Bydgoszczy. Celem wystawy jest pokazanie uczniom gimnazjów, jak można dalej rozwijać się, jeśli mają pasję plastyczną.
W sumie to zbytnio nie miałyśmy pomysłu na tytuł i długo nad tym się zastanawiałyśmy, a 319 to po prostu pokój w internacie, w którym mieszkamy. I liczba <laughs> naszych po prostu, jest nas 3 i mamy po 19 lat i po prostu zdecydowałyśmy, że tak będzie najlepiej.
Jeśli chodzi o inspirację, autorki czerpią ją od różnych ludzi, przedmiotów, miejsc. W późniejszym czasie były to inspiracje malarzami i grafikami. Sam pomysł, by zająć się sztuką, zaczął się w czasach edukacji w Wałczu i pokierował autorki do wyboru odpowiedniej szkoły ponadgimnazjalnej.
Ponieważ uczyłyśmy się w tym samym gimnazjum, gimnazjum numer 2, tutaj w Wałczu. No i w sumie też mi się wydaje, że wpływa na to, że jesteśmy kuzynkami i rodziną, więc jakby wspólnie podjęłyśmy tą decyzję. No i właśnie tak długo myślałyśmy nad tym, w jakim kierunku pójść dalej, jeżeli chodzi o naszą dalszą edukację. Ale doszłyśmy do wniosku, że jeżeli już mamy wybierać, to wolałbyśmy już się ukierunkować, a sztuka zawsze w jakimś stopniu nas bardzo ciekawiła i byłyśmy bardziej skłonne w tym kierunku niż w jakimkolwiek innym, więc wydaje mi się, że to był dobry wybór.
Uczyłam się tak samo jak dziewczyny w gimnazjum nr 2 w Wałczu i można powiedzieć, że ta droga była też dosyć spontanicznym wyborem, bo działa się dosyć na szybkich obrotach. Zdecydowałam się w szybkim czasie, bardzo szybko musiałam oddać teczkę na egzaminy wstępne, ale jak widać udało się i może też wspólnymi siłami z dziewczynami łatwiej mi było podjąć tę decyzję.
Muscle to muscle, to toe to toe. The fear has gripped me, but here I go. My heart sings as I jump up. Your grips and as my heart is shut.
Wydaje mi się, że chyba w nich to troszeczkę rosło w gimnazjum. I tak jak już wspomniałam, pani, która prowadziła zajęcia plastyczne, troszeczkę im sugerowała, że z tymi zdolnościami, które posiadają, mogą śmiało praktycznie startować do tej szkoły.
Rodzice nie ukrywają radości, że ich córki wybrały taką drogę, choć nie zawsze było łatwo. Nie przez kierunek szkoły, lecz jej odległość od rodzinnego domu.
No to na początku to na pewno było trudne do zaakceptowania z takiego względu, że ta szkoła była przede wszystkim poza Wałczem, no i nagle dziecko wyjeżdża z domu. Ten pomysł trwał przez kilka miesięcy, bo to nie była nagle nasza zgoda, tylko nasze dziecko powiedziało o tym, później odpuściło, a na koniec już przypuściło taki atak ostateczny. No i argumentów miała dosyć sporo. W związku z tym no wyraziliśmy zgodę, ale nie było nam łatwo, nie?
Jestem zadowolona z tego tytułu, że jest to jej pasja, więc dzięki temu może się wyrażać, tak jak tutaj dzisiaj pokazuję, tak? W swoich pracach, w swoich malunkach, rysunkach i widzę, że po tych pracach, że faktycznie lubi to robić, tak?
W pracach młodych artystek dostrzegamy pasję. Mamy nadzieję, że to dopiero początek dalszych realizacji oraz początek fascynacji sztuką. Życzymy, aby otwierały się wciąż to nowe drogi pełne pomysłów, a same autorki nie zapomniały podzielić się swoimi pracami z mieszkańcami Wałcza.